Jolanta Kociuba, witam Państwa serdecznie i zapraszam do kolejnej rozmowy w cyklu Pytamy Wprost. Znajdujemy się w tym momencie w okresie kampanii wyborczej i w związku z tym chciałabym, aby nasze następne rozmowy poświęcone były prezentowaniu kandydatów na prezydenta miasta Tarnobrzega. W dniu dzisiejszym zaprosiłam do studia pierwszego kandydata i jest nim pan Krzysztof Wianecki. Witam pana.
Witam.
Panie Krzysztofie, no, wypadałoby zacząć od takiego pytania. Dlaczego zdecydował się pan kandydować i jakie są pana plany?
Ja myślę, że przede wszystkim główną motywacją kandydowania mojej osoby to jest obudzenie Tarnobrzeżan, przede wszystkim ludzi młodych, żeby zaczęli jakoś tak o swojej przyszłości myśleć. O przyszłości swoich dzieci, swoich własnych. Bo Rada Miasta to jest przede wszystkim organem ustawodawczym. To jest taki Sejm przeniesiony na grunt lokalny. Żeby oni mieli i chcieli możliwość decydowania właśnie o sobie. Drugi to też pobudzenie jakichś takich postaw obywatelskich. Ja myślę, że tworząc niezależny komitet, niezwiązany z jakimkolwiek ugrupowaniem politycznym, wnoszę pewien taką szansę dla ludzi zwykłych w tym mieście, którzy jakby cały czas odsuwali od siebie motywację uczestniczenia w życiu publicznym, politycznym tego miasta, nie chodząc. Daje to takie możliwość pewnych manipulacji, bo to wiadomo, wtedy statystycznie można wyliczyć, kto wejdzie, kto nie wejdzie, że jedynki są biorące, dwójki nie, może trójki, takie kalkulacje. Natomiast budzenie tej postawy przede wszystkim obywatelskiej i patriotycznej lokalnej, bo w takich kategoriach też powinniśmy o tym mówić, o wyborach samorządowych. No tą postawę, ja liczę na to, że jednak w tym Tarnobrzegu nastąpi pewien taki świeższy powiew.
Czy użył Pan takiego słowa nie chodząc, to znaczy, czy chce się Pan zwrócić, czy ja to dobrze zrozumiałam, do wyborców, którzy do tej pory nie brali udziału w wyborach?
Tak, oczywiście to ten wywiad z połowy sierpnia, który udzieliłem panu redaktorowi z Echa Dnia, wskazuje, tak, zresztą taki jest nagłówek, że chcę skierować się do tych, którzy są jakby z zewnątrz, bo tak trzeba powiedzieć, mimo że nie uczestnicząc, biorą również udział w wyborach.
Czyli chciałby Pan ożywić tych, którzy są bierni, którzy...
Tak, tak, oczywiście, tak.
A co z tymi, którzy chodzą na wybory i mają swoje jakieś preferencje?
No ja myślę, że swoją osobą przekonam, przecież ja jestem stąd, tu się wychowałem, tu rosłem w tym mieście, że tak powiem, niemalże od Oseska. Faktem jest, że urodziłem się poza Tarnobrzegiem, ale od drugiego miesiąca praktycznie jestem tarnobrzeżaninem. Mam przyjaciół, mam znajomych, którzy, na których liczę, którzy mnie znają już z podwórka, ze szkół przecież, czy nawet ci, którzy mnie wspierali w okresie aresztowania, uwięzienia, później po wyjściu, No w końcu przeszedłem ciężkie polityczne więzienie. Zostałem, nie wyemigrowałem, jak no niektórzy działacze internowani. No nawet wśród nas byłych więźniów politycznych spora grupa wyemigrowała. Natomiast no, zostałem tu, żeby pokazać, że można, że można przetrwać więzienie, utrzymywać swoje no, sztywny kręgosłup. Przecież pracowałem, byłem bezrobotny w 80. latach. Pracowałem za takie pieniądze, że dzisiaj to mówią, że nie chce mi się wstać na takie stawki. Też miałem przecież studiującą żonę, byłą żonę, alergiczną córkę. No, byłem skazany też na takie życie, jakie są skazani dzisiaj na Tarnobrzezanie. Jedno źródło no, dochodu, marne przy tym. Także ja jakby dotknąłem tego wszystkiego, co dzisiaj spotyka. I myślę, że poprzez to mam szansę uzyskać poparcie tych ludzi, którzy, no takich szarych, zwykłych ludzi, którzy chodzą no, po ulicy i, no, i też walczą o przetrwanie, że tak powiem, z dnia na dzień, no, od pierwszego no, do ostatniego, jak się mówi. No, także myślę, że to jest to takie główne credo tego mojego przesłania.
Teraz zapytam w takim razie o zaplecze polityczne, bo rozumiem, że odwołuje się Pan głównie do tych, którzy nie chodzą na wybory, nie bardzo interesują się polityką, czują się zepchnięci na margines.
Takich młodych ludzi przede wszystkim.
Startuje Pan jako kandydat niezależny.
Niezależny. Tak.
Komitet, który Pana wystawia, to jest Komitet Wyborczy Wyborców Krzysztofa Wianeckiego.
Tak, dokładnie.
Teraz jakieś korzenie polityczne. Czy ma Pan jakieś sympatie, antypatie polityczne?
To znaczy ja byłem cały czas związany z tą taką radykalną no pozycją, no trudno no powiedzieć, bo no niedawno zmarł mój przyjaciel Stasiu Palczewski z Krakowa, który był takim moim mentorem i pierwszym kontaktem z Konfederacją Polski Niepodległej jeszcze w 70, z końcem 79 roku, na początku 80. Później no chodziłem za takiego radykała tutaj w tym mieście, KPN, coś tam, coś tam, coś tam, takie. No, w tą stronę. Później w stan wojenny stanąłem, wydałem odezwę broniącą aresztowanych. Tam nawoływałem właśnie do czynnego oporu wobec stanu, jaki został wprowadzony, wobec sprzeciw wobec aresztowania. Ja tam imiennie wymieniłem kilka osób, o których no, wiedziałem, że zostały zatrzymane. Później się okazało, no, ja użyłem słowa aresztowani, później się okazało, że internowani. Ciężkie więzienie później, no później po wyjściu związki moje z podziemiem Solidarności, później pod koniec lat 80.
Panie Krzysztofie,
Solidarnością Walczącą, która była takim też sprzeciwem wobec tych przemian, które następowały. 89, 90, 91. Przecież wobec Solidarności Walczącej tu tarnobrzeskiej rozpracowywanie Służb Bezpieczeństwa zostało zakończone w marcu 90 roku, wobec w ogóle Solidarności Walczącej w kraju w czerwcu 90 roku.
Panie Krzysztofie, ja rozumiem, ale to jest jak gdyby przeszłość. Mi bardziej chodzi o w tym momencie obecne sympatie polityczne i antypatie.
No nie mam zaplecza politycznego. Właściwie sam z grupką takich przyjaciół zbieraliśmy podpisy. Stworzyłem listy do Rady Miasta z fajnych młodych ludzi. To jest naprawdę takie, po pierwsze, są młodzi, chce im się, mieli odwagę startować z mojego komitetu, co jak się okazuje w tym mieście też jest jakby pewnym wyzwaniem. Poza tym, no, ja znam się z wszystkimi poza kandydatem panem Grzegorzem Kiełbem, osobiście od lat, z wszystkimi kandydatami. Przyjaźnimy się, znamy się. Ja myślę, że tu też myślę, że ta kampania będzie no pozytywna, prawda? Nie będzie tej czarnej takiej kampanii, wyciągania sobie różnych tam jakichś brudów, bo to przecież nie o to chodzi. Tu chodzi o przyszłość tego miasta, nawet jeżeli byśmy musieli siąść razem kiedyś tam, kandydowaliśmy dobrze, poprzegrywaliśmy dobrze, no nie, ale siądźmy i no zacznijmy no rozmawiać o mieście, o tych ludziach, no zwykłych ludziach, bo ja wiem, jeżeli ktoś tam siedzi gdzieś tam na jakimś intratnym stanowisku, ma to zagwarantowany byt, czy cokolwiek, to on tam no nie żyje troskami tych ludzi takich zwykłych, przeciętnych.
No dobrze, porozmawiajmy może teraz wobec tego o programie. Jaki jest pański program wyborczy? Co chciałby zaproponować pan?
No to ciekawe, to on się niewiele zmienił z tego programu, z którym wystartowałem 4 lata temu. No i to jest...
Ale 4 lata temu pan wystartował, czy on był prezentowany, moglibyśmy go przypomnieć, bo wtedy pan jak gdyby nie zdążył.
Nie, też nie był, nie. Wycofałem się na prośbę no, niektórych działaczy z prawicy, że rozbijam, że zresztą takie argumenty i te spadały. No.
A te, no właśnie w tym roku,
Jakby dałem szansę 4 lata, 4 lata na tym, żeby zbudować naprawdę mocną, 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 konstruktywną opozycję w tym mieście. No poza przejęciem szyldu PiS na przykład, to się no nic nie wydarzyło w tą stronę. Dlatego kandyduję przede wszystkim.
ale teraz w tym roku jeszcze się dopytam tutaj, bo widzowie są na pewno ciekawi, czy w tym roku również miał pan takie no, naciski, żeby pan się wycofał?
Tak, zostałem, tak.
Czyli zdecydował pan, że nie będzie tym razem słuchał.
Tak, oczywiście. Nie. Tym bardziej, że no, oprócz mnie jeszcze są dwa komitety po prawej stronie. Na ten, to nie słyszałem, żeby podobne sugestie były kierowane do moich, no, że tak powiem nieładnie, kontrkandydatów, prawda, w tym biegu.
Wróćmy teraz może do tego programu, bo tu przerwaliśmy.
Pani Jolu, tak jak w tym ja mówię, że mam fajny program.
Jak to jest z tym programem?
Jest to taki oparty na potencjale i Tarnobrzega, i potencjale ludzi, których jakby do tej pory się no, No nikt nie zwracał, no na pewno. Przecież mamy wspólnych znajomych, którzy są no specami w swoich no dziedzinach. I ja myślę, że gwarantując im to, że będą mieli też swoje, powiedzmy, 5 minut, oni przyjdą, wrócą. Przecież mieliśmy kadrę techniczną w Siarkopolu na ten. To jest potencjał, mamy w mieście, jak wspomniałem, w ludziach. Mamy, no jesteśmy w takim trójkącie Tarnobrzeg, Stalowa Wola, no Sandomierz. Ja myślę, że spotkanie i no, dyskusja z prezydentem Ślęzakiem też, że tak powiem, wpłynie na to, że poprawę stosunków, czy z panem burmistrzem Noborowskim na brydżu, da nam tą możliwość wykorzystania. Jesteśmy między Baranowem, Ujazdem, Sandomierzem, Stalową Wolą, także ten potencjał jest. Ja powiedziałem, że po 20 pokażę ten program tak.
Zgadza się, ale panie Krzysztofie, no właśnie, jeżeli chodzi o program, trochę więcej szczegółów, bo na razie słyszę, że...
Żadnych szczegółów, żadnych szczegółów.
To znaczy dlaczego?
Zapowiedziałem, że mój program będzie ostatni. Zapowiada pan kandydat Zbigniew Młodawski w połowie i to samo PiS również zapowiedział, że w okolicy tak.
To znaczy, no właśnie, czy ja dobrze rozumiem, bo w wywiadzie w połowie października i pan zapowiedział w tym wywiadzie już w sierpniu, że zdradzi pan swój program wyborczy jako ostatni kandydat.
Tak, jako tak. Tak, dokładnie tak.
I dlaczego on taki będzie utrzymywany w tajemnicy do ostatniej chwili?
Ja powiem pani, ja jestem takim słabym, że tak powiem, no, komitetem finansowanym. Też będę przede wszystkim z dotacji przyjaciół. Prawda? Taki chcę taki stworzyć, tak jak w 80 latach, taki obudzić ten solidaryzm, no nie? Że wspieramy tam tak jak podziemie było wspierane, jakąś tam no, cegiełką. Poza tym, no mówię, on będzie
Ale czy ja dobrze rozumiem, czy liczy pan na to, że konkurencja stwierdzi, że jest pan na tyle fajnym kandydatem, że ustąpią panu miejsca w ostatniej chwili, kiedy pan zdradzi ten program?
fajny pomysł, naprawdę. Pani redaktor. Ja myślę, że nie. To wszystko zależy, pani redaktor, od wyborców. Oni tutaj są no, decydentami, kogo wybierają. Ja będę miał prawdopodobnie słabszą siłę przebicia w czymkolwiek, nawet na pewno no, medialną, żeby utrzymać tą swoją koncepcję, prawda, na ten. I to jest jakby główną no, przyczyną, że nie dzisiaj. Naprawdę. I to myślę, że
To znaczy, bo chciałabym, żeby telewidzowie dobrze zrozumieli, czy w pana ocenie ten program jest tak dobry, że zaskoczy wszystkich i wszyscy na końcu mu przyklasną, czy nie chce go pan zdradzać, dlatego że, no nie wiem, można, boi się pan plagiatu, że inne komitety wyborcze go jak gdyby podkradną?
tak, to jest trochę, trochę i trochę, trochę i trochę. No wie pani co, przekaz
Ale czy nie obawia się pan tego, że pokazując go jak gdyby w ostatniej chwili nie daje pan szansy wyborcom do porównania tych programów? Bo to nie będzie...
przecież będzie prawie miesiąc na porównanie, pani redaktor. 20 października wybory mamy 16 listopada dopiero. Ja w ogóle z kampanią będę ruszał dopiero gdzieś w okolicach 20. Tak pewnie mi będą pozwalały środki na ten. No chyba, że Sponsor znajdzie się strategiczny.
Krótko mówiąc, nie dowiemy się nic na temat jak gdyby pomysłów dotyczących, no właśnie, choćby bezrobocia, ożywienia gospodarki w Tarnobrzegu.
Tak. Nawet moje najbliższe otoczenie zna jakby w tym zarysie. No będzie ciężko, no panie redaktorze, ja sobie zdaję sprawę, że przy tym no, zadłużeniu to my no, nie pojwykamy. Ale no mówię, że jestem, to z tego wynika zresztą no, z wywiadu, że my za dużo wydajemy kasy, ponieważ zawsze musiałem się liczyć z kasą, prawda, na ten, jest to, trzeba było jakąś alternatywę.
To może,
I teraz też no mówię, że no, pewne działania i poprzednie ekipy, no i no niestety również no Norberta są takie, no trochę no bizantyjskie, no tak.
znaczy no właśnie, to może zapytam troszeczkę z innej strony. Jakie widzi Pan możliwości ożywienia gospodarczego Tarnobrzega? Czy ma Pan jakieś doświadczenie jako przedsiębiorca?
Ja myślę,
Bo tak, nie ma Pan doświadczenia w tym sensie, że nie był Pan samorządowcem, prawda? Nie zajmował Pan żadnych funkcji, nie był Pan w Radzie Miasta, nie pełnił Pan żadnej funkcji typowo samorządowej.
tak, to istotnie, tak.
W związku z tym, no jakie są Pana jakby kwalifikacje do tego, żeby zarządzać, bo jednak jest to zarządzanie całym miastem i od strony przedsiębiorczości.
No pani redaktor, ja myślę, że tutaj to żadnego no problemu nie będzie. Jeżeli szef, że tak powiem, powinien mieć koncepcję, wizję taką dalekosiężną, prawda, co ma to miasto.
No ale wizja musi być oparta na jakiejś wiedzy, na jakimś doświadczeniu bądź wykształceniu.
Ta niezależność no, pozwoli mi na jakiś taki właściwy dobór ludzi spoza kluczy, że tak powiem, towarzyskich czy partyjnych. To jest to po drugie, no ja to, co wcześniej wspomniałem. Na potencjał, liczę na ten potencjał w ludziach przede wszystkim. Naprawdę mamy tutaj ludzi no, wykształconych, którzy też no, doświadczenie, no nie można tak, że tak powiem, jednoosobowo sprawować władzy. Wyznaczenie kierunków, kombinowanie skąd tutaj kasę wziąć, no nie, na wszystkie. No sytuacja, no powiedzmy, no, finansowa miasta jest kiepska. Zresztą ja nie zdawałem sobie sprawy, jak zła, przenosząc się z podlasu, że tak powiem, z Bogdanówki, tu do centrum ja zauważyłem, że no, poznikało wiele sklepów, widać, że to są oferty. U nas nie ma niczego, co by pobudzało jakby rynek, no nie ma przedsiębiorstw. Pracodawcami są no, instytucje no, budżetowe, są emeryci no, po osiarkowi. No, to nie jest potencjał no, finansowy. Tu trzeba ściągnąć inwestorów i to jest no zadanie. Panie redaktorze, ja myślę, że sporo moich przyjaciół w kraju pomoże nam, bo ja mam no, dużo niesamowitych.
No właśnie, wspomniał Pan tutaj w swoim wywiadzie, że chce się Pan oprzeć na grupie swoich przyjaciół, zarówno w Tarnobrzegu, jak i w kraju.
Tak, dokładnie. Tak, oczywiście.
Jak to rozumieć? Czy zamierza Pan ściągać fachowców spoza Tarnobrzega, z kręgu swoich przyjaciół?
Pani... Nie. Mój kolega, że tak powiem, prawie że z celi, razem byliśmy karani tymi różnymi za śpiewy pieśni patriotycznych dla mieszkańców no, Hrubieszowa. Zygmunt Berdychowski jest twórcą forum, zresztą ja i I Jankowi, no, Norbertowi proponowałem, bo dla mnie nie jest ważne, kto sprawuje władzę. Ważne, żeby no to miasto to jest miasto, to ja nie wyemigrowałem.
Ale czy to nie będzie tak, że z kolei teraz zamienimy, powiedzmy sobie jakąś, to znaczy może nie zamienimy, tylko że będzie klucz, jest pan bezpartyjny, nie ma pan zaplecza, czyli jak gdyby nie ma obciążeń, że trzeba komuś się odwdzięczyć, dać stołek, ale czy to nie będzie tak, jak pan tutaj mówi, że z kolei dostaną posady przede wszystkim znajomi pana Krzysztofa Wianeckiego?
Nigdy nie wyjechałem do... Krzysiek, no... Tak, oczywiście. To znaczy ja mówię o znajomych tych w kraju, bo tutaj pani nawiązała.
No w kraju choćby.
Natomiast nie Adam Cichocki zarządza wielką, potężną firmą konsultingową, który i ja no nie przypuszczam, żeby zamienił, który jest no, prezesem na jakiekolwiek stanowisko w Tarnobrzegu. Zygmunt Berdychowski to jest twórcą forum ekonomicznego polskiego Davos, prawda? Chodzi o to, że otworzą pewne no możliwości. Będziemy mogli uczestniczyć w tych wszystkich jako partnerzy. Jako podmiot, nie jakieś tam miasteczko galicyjskie, które próbuje coś.
Czyli rozumiem, że chce pan otworzyć Tarnobrzeg dla przedsiębiorców poprzez swoje prywatne kontakty.
Tak, oczywiście, tak. To przede wszystkim jest taki pomysł na ten. Ja pamiętam, no, rozmawiałem z przyjaciółmi, ze znajomymi. No i no, ja mówię, czego nie? Bo to jest miasto, no znamy się, no nie ma, że od dziecka. No i mówię, no nie ma jakby klimatu w tym wszystkim. I to był argument dla nich na nie. Nie wiem, nie wnikałem, co było głębszą przyczyną no to, i no ja myślę, że no, również trzeba no, jakoś pokombinować i wiem, zachęcić tych, którzy wyemigrowali, którzy będą wkrótce 10 lat już na ten, czyli uzyskają tam te, że tak powiem, socjalne no, różne przywileje na zachodzie, żeby oni przyjechali tutaj na przykład, pobudowali domy, pokupowali na mieszkania, zostawili część na rodziny, czy nawet pozakładali swoje własne jakieś tam drobne no biznesy. Pani redaktor, jeżeli się nie pobudzi czymś tego miasta, jakimkolwiek, taki, no ja tutaj może to być źle zrozumiane, a to, co pobudzało no, gospodarkę na początku lat no, 30, no niemiecką, prawda, która no, pracę no, publiczne, no trzeba się przyjrzeć temu, pani redaktor. Ja nie znam kondycji tak naprawdę. Ja przypuszczam, że być może ze 130 milionów jest na zadłużenia tego miasta. Ale to jest moje, no przecież nie mam dostępu do dokumentów. Myślę, że to wszystko no powchodzi w praniu, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To, że nie mam no doświadczenia no, samorządowego, no to istotnie, ale no, myślę, że parę osób z mojego otoczenia no, to doświadczenie ma, że ja nie będę jakby błądził no po omacku. To jest po pierwsze. Po drugie, Jest ważne to, czy będzie się chciało tym ludziom, prawda? Bo chcę takich dobrać, żeby przyszedł do mnie i powiedział, słuchaj, znam się na tym, wiem, jak no, rozwiązać te. Mówię, dobrze, chciałbym też stworzyć na przykład Radę Przedsiębiorców, sklepikarzy, tutaj taką dodatkową, społeczną, żeby przyszli, powiedzieli, to nas boli, to nas boli, to chcemy, to chcemy. Ja powiem, dobrze, dam wam to, ale pod warunkiem, że uruchomicie ileś tam miejsc pracy, prawda? To jest proste rozmawianie. Ja, wbrew temu, że przez lata chodziłem za radykała jakiegoś, ja jestem człowiekiem no, kompromisu, no, lubię negocjować, stąd też przyjaźnię się i znam z kontrkandydatami. Dla mnie tam, no, powiedzmy, no, przynależność partyjna, czy nawet społeczna, to nie ma żadnej, bo ja rozmawiam z prostym człowiekiem na ulicy i też wysłuchuję jego bolączek, mówi o tym, o tym, o tym, śmiemy o owym. Nawet sam, powiedzmy, mają sytuację ciężką i trudną, no wspierałem, czy wspieram tamtych, którzy uważam, że, że są bardziej ode mnie no, potrzebujący.
Żeby zamknąć może ten temat, jeszcze tak dopytam, czy nie uważa Pan, dalej się będę przy tym upierała, że jak gdyby w ten sposób, bez jakiegoś przygotowania w dziedzinie właśnie przedsiębiorczości, że trochę chce Pan oddać, bo tak, z jednej strony znajomości przedsiębiorcy, z drugiej strony wiadomo, że oni tutaj nie przyjdą i że ta władza
Mhm. No to nie jest powiedziane. Ja mówię, że gdyby mi miasto dało 2 lata, po 2 latach możemy zrobić taki rachunek sumienia. Poza tym, pani redaktor, ja w latach, no już gdzie branża księgarska zaczynała mieć kryzys, stworzyłem bardzo potężną firmę księgarską, promocyjną księgarską. Ja uchodziłem to zresztą wspominam za jednego z lepszych speców, jeżeli chodzi o promocję w kraju, to jest raz.
ale firma, z tego co jest mi wiadomo, zbankrutowała ostatecznie i
To znaczy zbankrutowała, to też no, ja po prostu tam zawiódł czynnik ludzki przede wszystkim i to było główną przyczyną.
no właśnie, ale teraz tak, tu chce Pan oprzeć całe rządzenie na przyjaciołach i znajomościach i ludziach, a w tym wypadku czynnik ludzki też, czy nie obawia się Pan, że zawiedzie przy takiej dozie zaufania?
No, wie pani co, ja wtedy uważałem, że no, trzeba pomóc ludziom z ulicy, wziąłem po prostu pracowników z Urzędu Pracy. No, część no, zawiodła, na tym wynikało to, ale nie zbankrutowała. No, że tak powiem, no, musiałem spieniężyć swój majątek na ten.
Nie obawia się Pan, że jest to za duże ryzyko, żeby miasto również, czynnik ludzki zawiedzie i miasto również zbankrutuje?
Ja myślę, że to już zupełnie inny kaliber. No.
Chciałabym jeszcze teraz zapytać o klimat polityczny, jeżeli chodzi o poparcie. Jeżeli by zdarzyła się taka sytuacja, że przejdzie Pan do drugiej tury, w jaki sposób i z kim chciałby się Pan znaleźć w tej drugiej turze i kogo ewentualnie Pan poprze, a kogo Pan nie poprze?
Panie redaktor, no to jest takie dobre pytanie, <laughs> powiem szczerze. Ja mówię, że kto będzie chciał ze mną no, rozmawiać, żeby Żeby no jakby wprowadzić te moje właśnie no pomysły.
No to teraz tak pozgadujmy.
Powierzę, no dobrze, na ten.
Przechodzi pan do drugiej tury z prezydentem Norbertem Mastalerzem.
Ja jestem, pani redaktor, ja jestem prawicowcem. Zawsze byłem uważany za takiego skrajnego no, prawicowca. Solidarność Walcząca to była formacja, która jakby stanęła. Ja chciałem przypomnieć tak no historycznie, że w 1986 roku wszystkie czynniki jakby w kraju były skupione na rozpracowaniu tej. Później myśmy stanęli w opozycji do Okrągłego Stołu.
Ale ja bym już zostawiła historię, o której mówiliśmy, tylko skupmy się na chwili obecnej.
Ale pani redaktor, historia ta cały czas jakby jest w naszym życiu. To nie jest to, że myśmy...
Zgodzę się, ale panie Krzysztofie, ja myślę, że telewidzów bardziej interesuje, co wydarzy się teraz w trakcie wyborów. Jeżeli to będzie pan Norbert Mastalerz, pana sojusznikiem bądź kontrkandydatem, poprze go pan czy nie?
Pani redaktor, ja mówię, że na dzień, na dzisiejszy to tak jakiegoś takiego no, poparcia dla jakiegokolwiek kandydatów no nie widzę. Ale mówię, będzie kampania, będzie czas.
A z kim będzie pan współpracował ewentualnie jako koalicjant?
Z każdym. Z każdym, z każdym. Panie redaktor, z każdym, dlatego że mówię, że dobro miasta i no, mieszkańców jest dla mnie jakby no, tym czynnikiem no, nadrzędnym.
Stwierdził pan, że jedynego kandydata, którego pan nie zna, to jest Grzegorz Kiełb. Czy z nim w takim razie będzie pan współpracował?
Pani redaktor, no ja powiem tak, no też pytanie takie, co ze sobą wnoszą kandydaci, jakie zaplecze oni mają polityczne, jakie są no, korzenie ludzi, którzy są tam jakby się szwędają w tym otoczeniu, którzy chcą jakby również i mieć wpływ na to, bo polityczny kandydat, prawda, jest uzależniony też od swojego no, zaplecza. To jest to, co ten pani zarzut bije jakby w dwie strony. To jest kij, który ma dwa końce.
To nie jest zarzut, ja się pytam.
No,
Nie, pan sam na początku wspomniał, że zna pan wszystkich za wyjątkiem pana Grzegorza Kiełba.
pani redaktor, tak, oczywiście. On jest tej generacji, z której no nie znam, no, kłaniamy się sobie, odkłaniamy na ten.
Jeszcze teraz, w tej chwili użył, dobrze słyszałam, czy w tej chwili użył pan określenia, jeżeli chodzi o kandydatów, tych, którzy się szwędają w tym otoczeniu. Co pan miał na myśli, mówiąc, że szwędają się w otoczeniu?
No może to jest przejęzyczenie, no są tam, prawda, no, to zaplecze, no nie na ten, no. Ja akurat no nie mam tam osób, no nie, znaczy,
Ale czy to jest rzeczywiste przejęzyczenie? Bo z tego co wiem, na swoim Facebooku, jeżeli chodzi o kandydatów, wyrażał się pan krytycznie, chociaż pochlebnie powiedzmy o panu Tadeuszu Gospodarczyku, pochlebnie o prezydencie Norbercie Mastalerzu, natomiast w stosunku do pana Kiełba użył pan określenia smarkacz, piętnastolatek mentalny.
no powiedzmy, pani redaktor, to nie ja użyłem, tylko zamieściłem cytat z chyba tam jakiegoś forumowicza z Info Tarnobrzeg. I naprawdę mi się tak, to mi się bardzo podobało.
No na swoim forum pan to udostępnił jako swoje poglądy.
Nie chciałem jakby wycinać tych peanów, które były na moją cześć, żeby to no, nie było znowu odczytane, że jako
Znaczy, ale tych panów pan nie umieścił, raczej umieścił pan właśnie krytykę.
Natomiast to znaczy ja zamieściłem cały ten wpis, który był tam no, zamieszczany bez skrótów, bez cenzury, prawda, dlatego ja nie lubię być no, cenzurowany, też nie będę cenzurował. Myślę, że zamysłem administratora było to, żeby właśnie pokazać ten wątek pozytywny dotyczący mojej osoby, niż no, negatywny wobec. No, pan Kiełb ma pewne no, doświadczenie, pracował jako urzędnik. Także no, nie oceniam nigdy nikogo po wyglądzie, prawda, na ten. A z kim będę w koalicji, no to zobaczymy. No, to jest półtora miesiąca, panie redaktor. Ja myślę, że to jest ten czas, żeby się po prostu jakoś tak bliżej poznać, mimo że znamy się wszyscy od lat niemalże. I myślę, że ja tutaj jakoś nie, że dla kogoś się obrażam, bo jest takiej opcji, czy z takiej opcji, czy się przyjaźni z tym, czy z tamtym, no czy z owym. Mam to oczywiście, no nie mam też przyjaciół, prawda, na ten. No ci, którzy, no bo ja zawsze, no dlatego nie chciałbym tej negatywnej kampanii. Jeżeli ktoś, że tak powiem, występuje przeciwko mnie czynnie, no mam tą naturę, że no też nie pozostaję jakby dłużny w tym wszystkim, prawda, na ten, bo to...
Czy rozumiesz, że ktoś tu wystąpił czynnie? Czy to była jakaś odpowiedź?
Znaczy nie, ja to nawiązuję no, do przeszłości, że tak było, że te powiedzmy moje antypatie, to są tam powiedzmy z tych lat, no nie, tam się no, pobudowało. No i przecież no, nie ukrywam, że no nie lubimy się z drugą Solidarnością, prawda? I to no, wzajemnie, ja do nich miałem stosunek ambiwalentny całe życie. No okazało się, że potrzebowali wroga, zrobili sobie ze mnie wroga. No i to wyszło tak, no tak jak wyszło, no usunięcie również mnie z PiSu, no zarządu, czy cokolwiek. No też takim działanie było takim trochę, no dziwnym, prawda, na ten. No i tak.
Panie Krzysztofie, ja myślę, że te historyczne jak gdyby wspominki możemy już jak gdyby darować naszym telewizom i sobie w tym sensie, że bardziej tak jakbym chciała, żebyśmy się skupili na programie, o programie żeśmy powiedzieli, o koalicjach i sympatiach również. Czy na zakończenie, bo czas antenowy nam się kończy, czy na zakończenie chciałby jeszcze coś Pan na podsumowanie powiedzieć telewidzom tarnobrzeżanom jako przyszły kandydat na prezydenta?
No ja bym przede wszystkim apelował, żeby się no, to społeczeństwo Tarnobrzega obudziło. Żeby mimo wszystko poczuli, że no, nie decydując, nie uczestnicząc, też no, podejmą no, decyzję. I wtedy no cóż, no, ktoś za nich no, decyduje o ich no, losie. Bo ja przypominam, że to jest Rada Miasta, to jest organ no, ustawodawczy, natomiast no, prezydent jest przede wszystkim tą siłą wykonawczą. I to o tym trzeba pamiętać, że on jest jakby pracobiorcą mieszkańców Tarnobrzega, o czym się no, zapomina często. Żeby stworzyć takie no, warunki mieszkańcom, żeby się poczuli jakby są, że są w końcu u siebie. Na tym.
No i tego bym chciał sobie, mieszkańcom sobie życzyć, żeby dokonali no właściwych wyborów. Jednak poszli na te wybory, zagłosowali z obowiązku i, że tak powiem, i obywatelskiego, i patriotycznego. No.
Dziękuję wobec tego Panu za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę. Przypomnę jeszcze, moim i Państwa gościem był Pan Krzysztof Wianecki, kandydat na prezydenta miasta Tarnobrzega. Dziękuję.